Siema, tutaj Paczyku i witam w poradniku, jak zrobić redstone lamp. To więc kładziemy na środku y, glowstone'a, a tak jakby no tak, tak ustawiamy, tak jak to ja, i wychodzi nam redstone lamp. Pokażę wam dwa podłączenia, jakie na razie zobaczyłem, czyli y, repeaterami tak podłączamy i tak, że jak tutaj pokażę. O. O, mam, podłączamy tu do jednego. To nam wtedy się zapalają dwa. To tak można potem tu jeszcze i tu jeszcze. I się zapalają nam wtedy, tak po dwa się zapala. To wtedy tylko proszek idzie oprócz e, e, repeaterów i to, to, to koło będzie, nie? I jak e, na przykład bo mam sobie domek na drzewie czy gdzie, tak zapalamy dźwignią, to nam też dobrze, bo się wtedy jakby dopły- dopływał prąd do dwóch lamp. To też jest spoko. Zobaczymy, czy do trzech się da.